Cześć, ja jestem Michał, a w dzisiejszym odcinku poznaliśmy wszystkich półfinalistów Ligi Europy. Czy Linetty i Bereszyński przeniosą się do Torino? Lionel Messi kupił apartament w pobliżu siedziby Interu Mediolan. Jadon Sancho zostaje w Borussii Dortmund na kolejny sezon. Kamil Glik oficjalnie w Benevento. Pierwsze wzmocnienie Realu Madryt, wypożyczenie Odegaarda skrócone. Dwóch piłkarzy Premier League na celowniku F C Barcelony. Mateusz Bogusz przedłużył kontrakt z Leeds United. Moi kochani, bijecie kolejne rekordy, tym razem w subach, bo od poprzedniego filmu na kanał przyszło nowych tysiąc jeden widzów. Witam wszystkich serdecznie, a jeżeli ty jeszcze nie subskrybujesz kanału, chcesz dołączyć do naszej ekipy, interesujesz się piłką nożną, koniecznie klikaj czerwony przycisk na dole. Pod wczorajszym filmem ponad dziesięć tysięcy łapek w górę, bardzo wam dziękuję. Powiedzmy znowu sześć tysięcy łapek w górę i lecimy jutro z nowym filmem. Przypominam, że jest daily w sierpniu, czyli codziennie z rana w sierpniu wpada na kanał nowy film. Koniecznie sprawdzajcie kanał z rana, bo nie zawsze dzwoneczek może wam zadziałać. No i lecimy z newsami. Miłego oglądania. W miniony poniedziałek do półfinałów Ligi Europy awansowały zespoły Interu Mediolan i Manchester United. We wtorek poznaliśmy już komplet czterech drużyn, które będą rywalizowały o wielki finał. W meczu Szachtara Donieck z F C Basel doszło do prawdziwej demolki. Ukraińska drużyna rozgromiła szwajcarską aż cztery do jednego. Bramki zdobywali Moraes, Tyson, Alan Patrick oraz Dodo. Gola na otarcie łez zdobył Van Wolfswinkel. W drugim spotkaniu wynik nie był aż tak jednostronny. Sevilla mierzyła się z Wolverhampton. Hiszpanie totalnie zdominowali Anglików, jednak dopiero w osiemdziesiątej ósmej minucie za sprawą Ocamposa Sevilla wyszła na prowadzenie, którego nie oddała już do końca. Półfinałowe spotkania zapowiadają się naprawdę emocjonująco. szesnastego sierpnia w niedzielę Sevilla zagra z Manchesterem United. Natomiast dzień później dojdzie do starcia Interu Mediolan z Szachtarem Donieck. Na papierze faworytami są Czerwone Diabły oraz Nerazzurri. A jak to wyjdzie w praktyce? O tym przekonamy się za kilka dni. Bartosz Bereszyński i Karol Linetty od kilku lat reprezentują barwy włoskiej Sampdorii, w której są bardzo ważnymi elementami zespołu. Dużo teraz wskazuje na to, że zarówno obrońca, jak i pomocnik opuszczą klub z Genui. Według nieoficjalnych informacji bardzo blisko podpisania kontraktu z Torino jest Linetty. Karol jest na szczycie listy życzeń Marco Giampaolo, z którym współpracował niegdyś w Sampdorii. Według La Repubblica do dogadania zostały ostatnie szczegóły. Linetty w Turynie ma zarabiać dwa miliony euro za sezon. W jego ślad ma pójść również Bereszyński, którego w swoim zespole bardzo chętnie widziałby Giampaolo. Według władz Torino im więcej klub będzie miał byłych zawodników tego szkoleniowca, tym szybciej zacznie grać jego piłkę.
Jednak w tym przypadku o transfer może być zdecydowanie trudniej. Według Tutto Sport Sampdoria bardzo liczy na Bereszyńskiego w przyszłym sezonie. Sprawy nie ułatwia fakt, że Bereś ma ważny kontrakt z klubem do czerwca dwa tysiące dwudziestego trzeciego roku. Czas pokaże, czy rzeczywiście dojdzie do podwójnego transferu z Sampdorii do Torino. Od dłuższego czasu nie milkną plotki na temat odejścia Lionela Messiego z F C Barcelony. Najczęściej mówi się o transferze do Interu Mediolan, który na całą transakcję chce przeznaczyć kilkaset milionów euro. Jakiś czas temu ojciec Lionela Jorge kupił mieszkanie w Mediolanie niedaleko siedziby Interu. Informacja ta rozgrzała do czerwoności media na całym świecie. Jednak to nie koniec szokujących informacji. Włoskie media podają, że apartament w ekskluzywnej dzielnicy Mediolanu Porta Nuova kupił także sam Lionel Messi. Co chce ugrać Argentyńczyk takim postępowaniem? Być może chce tym wymusić na działaczach F C Barcelony reformę w klubie i zatrudnienie nowego szkoleniowca. Czas pokaże, czy zakupy Jorge i Lionela faktycznie miały do czynienia z transferem Messiego do Interu Mediolan. Przez wiele tygodni, a nawet miesięcy mówiło się o transferze Jadona Sancho do Manchesteru United. Działacze Borussii Dortmund postawili sprawę jasno. Anglik będzie mógł odejść, jeżeli zostaną spełnione ich wymagania finansowe. Niestety Czerwone Diabły spóźniły się ze złożeniem zadowalającej oferty. Czas był do minionego poniedziałku. Taką informację przekazał Bild. Sam Sancho bardzo chętnie chciał wyjechać do Anglii. W związku z tym niemieckie media zaczęły się zastanawiać, czy Jadon nie pójdzie śladami Aubameyanga czy Dembele i zacznie strajkować. Dyrektor Michael Zorc wierzy, że Sancho zachowa się tak jak kiedyś Lewandowski w przeszłości. Przypomnijmy, Lewy do końca kontraktu reprezentował barwy B V B, zostawiając serce i zdrowie na boisku. W swoim ostatnim sezonie dla B V B Polak strzelił dwadzieścia osiem bramek i zanotował trzynaście asyst. Od wielu tygodni mówiło się o przenosinach Kamila Glika do Benevento. W końcu plotki stały się faktem. Reprezentant Polski podpisał kontrakt z włoskim zespołem do trzydziestego czerwca dwa tysiące dwudziestego trzeciego roku. Tym samym Polak wraca do Serie A po czterech latach przerwy. W dwa tysiące szesnastym roku Glik do drużyny A S Monaco dołączył z Torino. Klub z księstwa postanowił podziękować swojemu byłemu piłkarzowi. Oficjalny komunikat wystosował wiceprezes A S Monaco Oleg Petrow. Dziękuję Kamilowi za wszystkie lata w Monaco. Kamil przyczynił się do sukcesów klubu w sezonie dwa tysiące szesnaście siedemnaście. Przez cały czas był też wzorem dla całej grupy. Życzymy mu powodzenia w nowej przygodzie, w lidze, którą doskonale zna. Glik w drużynie A S Monaco rozegrał łącznie sto sześćdziesiąt siedem meczów, w których strzelił szesnaście bramek. W dwa tysiące siedemnastym roku zdobył Mistrzostwo Francji. Real Madryt w najbliższej przyszłości nie będzie mógł sobie pozwolić na gotówkowe transfery. Dlatego też klub bardzo mocno rozważa sytuację swoich wypożyczonych piłkarzy. Według informacji hiszpańskiego Mundo Deportivo wypożyczenie Martina Ødegaarda do Realu Sociedad San Sebastian zostanie skrócone o rok.
Taką decyzję podjął Zinedine Zidane, który bardzo chciał Norwega w swoim zespole. Francuski szkoleniowiec chce na niego stawiać. Miniony sezon Odegaard może zaliczyć do bardzo udanych. W trzydziestu sześciu meczach strzelił siedem bramek i zanotował dziewięć asyst. Dopiero w Realu Sociedad Norweg pokazał gamę swoich umiejętności. W obliczu niemal pewnej wyprzedaży piłkarzy królewskich taki zawodnik jak Odegaard jest na wagę złota. F C Barcelona pomimo finansowych problemów rozgląda się za potencjalnymi wzmocnieniami. Duma Katalonii chce zmazać plamę po nieudanym sezonie dwa tysiące dziewiętnaście dwa tysiące dwadzieścia, który uratować może tylko i wyłącznie triumf w Champions League. Klub raczej już skupia się na przyszłym sezonie, w którym chce wrócić na szczyt. Według The Telegraph F C Barcelona swoje priorytety transferowe znalazła w Premier League. Na szczycie listy życzeń Dumy Katalonii znajdować się ma piłkarz Manchesteru City Bernardo Silva. Drugim piłkarzem, którym zainteresowana jest Blaugrana, jest Çağlar Söyüncü z Leicester City. Co ciekawe, Barca już kiedyś była zainteresowana tym piłkarzem. Miało to miejsce w dwa tysiące szesnastym roku. Wtedy Çağlar przeniósł się z tureckiego Altinordu F K do niemieckiego S C Freiburg. W jednym i drugim przypadku w grę nie wchodzą transfery bezgotówkowe. Barcelona będzie musiała zaproponować pieniądze lub któregoś ze swoich piłkarzy. Leeds United po wielu latach powróciło do Premier League w pięknym stylu. Jednym z głównych autorów tego awansu był Mateusz Klich. Łącznie w drużynie Pawi występuje trzech Polaków, oprócz Klicha są to Mateusz Bogusz i Kamil Miazek. Ten pierwszy trafił do Leeds w styczniu dwa tysiące dziewiętnastego roku z Ruchu Chorzów. Właśnie klub poinformował, że kontrakt z osiemnastoletnim pomocnikiem został przedłużony do czerwca dwa tysiące dwudziestego trzeciego roku. Obecnie Bogusz nie ma co liczyć na występy w seniorskim zespole. W sezonie dwa tysiące dziewiętnaście dwa tysiące dwadzieścia zaliczył jedynie dwa występy. W Pucharze Ligi Angielskiej przeciwko Stoke City i w Championship w ostatnim meczu sezonu przeciwko Charltonowi Athletic. Na dziś to tyle, dzięki za uwagę, zachęcam do ocenienia filmu, subskrypcji kanału na dole po codzienny zastrzyk futbolu. Widzimy się już jutro, do zobaczenia!